Jak skonfigurować i wysłać newsletter w sklepie internetowym? Logujemy się do panelu administracyjnego. Zanim wyślemy newsletter, musimy upewnić się, że mamy poprawnie skonfigurowane konto pocztowe. Klikamy Konfiguracja, Administracja sklepem i Obsługa poczty. Sprawdzamy, czy nasze konto pocztowe jest dodane i ma zaznaczoną opcję Newsletter. Następnie wybieramy z menu Marketing i Newsletter. Przechodzimy do konfiguracji i aktywujemy moduł. Zapisujemy. W sklepie na dole każdej strony pojawi się opcja zapisania na newsletter. Dodatkowo użytkownicy mogą dodać swój adres e-mail do bazy mailingowej z poziomu zamówienia. Dodajmy testową wiadomość i wyślijmy na swój adres, aby sprawdzić, czy wszystko jest poprawnie skonfigurowane. Sprawdzamy pocztę. Nasza wiadomość została poprawnie dostarczona. Dodajmy teraz nowe elementy do newslettera, takie jak zdjęcie, opis i przycisk zachęcający do kliknięcia. Kiedy wiadomość jest gotowa, zapisujemy i ponownie wysyłamy.
Sprawdzamy pocztę, odświeżamy i mamy kolejną wiadomość z dodatkowymi elementami. Dodajmy linki, polecane strony oraz dane kontaktowe. Wyślijmy przygotowaną wiadomość do grupy odbiorców. Przechodzimy do wiadomości i klikamy Przekaż do wysłania. Zaznaczamy grupy i wysyłamy. Po wysłaniu możemy sprawdzić, ile wiadomości zostało otworzonych oraz ile było kliknięć w linki z newslettera. Moduł newslettera zawiera bazę adresów, grupy, eksport, import oraz rozbudowaną konfigurację, dzięki której w prosty sposób możemy dostosować newsletter do swoich potrzeb.
SOTESHOP, Twój sklep internetowy.